A w tym odcinku
O czwartej wstałem.
Są grube tematy.
Nie, no jeszcze nie.
Jakie?
Ja to widzę.
Rozmawiamy o równości płci, czy istnieje, czy nie.
To idę do was, poczekajcie, założę sobie jedzenie.
Czy biali potrafią skakać?
Tak, jestem mistrzem koszykówki. Nie. Ale koszykówka to nie są same punkty, to są też zbiórki, asysty. Taki przystojny. Faceci. Co?
Albo. Tutaj to w ogóle te jacuzzi takie, wiecie, to jest pożywka.
Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas. Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas.
Po dość intensywnym ostatnim odcinku chciałbym teraz minimalnie zwolnić tempo. Jak zapewne wiecie, a może nie wiecie, moje życie kręci się wokół brazylijskiego jiu jitsu, więc siłą rzeczy będzie to motyw przewodni tej serii. Od wielu lat najfajniejszym tygodniem w roku dla mnie jest organizowany przeze mnie obóz sportowy. Dlatego w tym odcinku zabieram Was tam ze sobą, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda od zaplecza.
O czwartej wstałem. Masakra, do Szczecina musiałem ja najpierw jechać. Kurde, Białogard jest tu, Szczecin tu, a Czarnocin tu. Więc... Maurycy.
Elo.
Która godzina?
Siódma trzydzieści.
Jaka?
Taka, że jestem spóźniona na prowadzenie zajęć dla moich dzieci.
Piękna.
Nie będzie leciało hej miśki, to mam zwalony dzień.
Byłem tam już, ile, byłem tam już i leciało.
Maurycy, weź jeszcze mi
Leciało.
Leciało?
Hej, miśki leciało już, nadudniło, jak tylko na parking przyjechałem.
O dwadzieścia pięć, siódma dwadzieścia pięć.
No.
Na sali muszą lecieć hej miśki.
Okej. A kto je puszcza?
Same się odpalają.
Aha. O, widzisz? A to już leci zapętlone od dziesięciu minut. Tylko o. Naj, prawie najmłodsza z rodu.
Jak twoja mama się dowiedziała o tym w nocy? Człowieku, to już w nocy już do mnie pisał. Co się stało?
A co się stało?
No ściął włosy.
Co się stało?
A.
Bo włosy one już nie odrastają.
Ktoś jeszcze ściął. Ten Maciuś chyba.
Jeszcze tak trochę skróciła i takiego paskiecika walnęła.
Jest łysy.
A nie, sorry, o siódmej. O siódmej to jest. Siódmej.
W nocy?
Nie, bo jak wstałem, to już było, myślałem, że w nocy.
W nocy to ja pisałem.
Biureczko. Ja nie mówię, że jest dobrze.
Ale jest lepiej.
Ale jest lepiej.
Mogę pakować o coś?
Tak.
Musisz powiedzieć, że ja tu będę, bo się wstydzę, że tak chodzę z tą kamerą jak debil.
No, wszyscy wiedzą, wszyscy są fani mojego kanału YouTube'owego. Oni się już domyślili, że kręcimy kolejną część naszego vloga.
Aha, dobra.
Że z tego uwaga. Bo
Tak, z programu Uwaga, bo podobno e, Xavier został zmolestowany dzisiaj w nocy.
Uwaga, Uwaga, łowca pedofilów.
Przyjechał program Uwaga. Uwaga, tak. Ale to nie moja wina. To nie moja wina, ja, ja nie wiedziałem.
Przecież on sam się zgłosił.
O, gadaj.
Ogólnie?
Dobre w życiu trenera?
No, że nie trzeba się rozgrzewać rano.
Że trener się nie męczy.
Na stadionie byłem. Ty sobie będziemy w na stadionie?
No? Nie, tu będziemy cały czas. Nie jest łatwa praca operatora, nie? Trzeba biegać.
No, nie jest, nie jest. Trzeba wstawać o czwartej rano.
Trzeba wstać o czwartej rano.
Z ciepłego.
Ale ja ci mówię, przyjedź wieczorkiem.
Ale to nie jest takie proste.
Zjadłeś, nawet trener by ci kolacyjkę ogarnął.
Straszycie ludzi.
O Boże, ściął włosy, sam ściął włosy, no. Ja.
Dobrze zrobił, a co moja żona do ciebie wypisywała?
Nie, do mnie nic.
Do mnie już wypisywała.
A ty się wypisywała, ale co? No, dobrze wygląda.
Ładnie wygląda, tylko musi iść do poprawki, bo zobacz jak ma
No tu jest krzywo, no.
Krzywo, no.
Kto cię obciął?
Maurycy.
Maurycy?
Maurycy.
I poza tym jakby coś się złego stało, to dobrze wiesz, że wiedziałbym przed twoją żoną, więc ty wiedziałbyś przed twoją żoną.
Nie no, przecież to ja mu zawsze chciałem taką fryzurę zrobić, ale on...
Xavi, gdyby coś ci się stało, to pierw przyszedłbyś do mnie, czy pierw zadzwoniłbyś do mamy, tak szczerze.
Zadzwoniłem do mamy, żeby poinformować.
Nie, jakby na przykład jakbyś złamał rękę, to jaka byłaby kolejność informowania dorosłych?
Ale wiesz, wczoraj, wczoraj tu ktoś złamał rękę?
No.
Ale wiesz, że wczoraj tu ktoś złamał rękę?
Ale z zapasu.
Zapaśnik, no.
Ogólnie jak jest
Dobrze. Jest dobrze, jest fajna pogoda. E, można być na zewnątrz, bo jest odkryty basen w tym roku. Mocniej zapieramy!
Napuścili wody?
Tak, tak, tak. Jest, to jest fajniejsze. I, i co? Fajna młodzież. Musimy zrobić krótką przerwę, ponieważ brakuje mi kilkudziesięciu osób do trzech tysięcy obserwujących ten kanał. Więc jeśli jeszcze tutaj jesteś, podoba Ci się ten materiał, a jakimś cudem mnie nie obserwujesz, to jest moment, żebyś to zmienił.
Słuchaj.
Słucham, no.
Wstałem o czwartej rano, żeby tu przyjechać i chciałbym się w wolnej chwili gdzieś położyć, gdzie mogę.
No. Tak. Alex! Y, u mnie w pokoju.
Ajajaj, widzowie, słyszeliście. Jak się czujecie?
Bardzo dobrze.
Fajnie jest?
Tak.
Dobrze. Wygrywasz?
No, powiedzmy.
To ma się w genach chyba, wygrywanie. Jak się czujesz po zwycięstwie?
Ale razem. Fajnie.
Fajnie?
Przysiad?
Dobra.
Wyskok. Ale musisz wyskoczyć do góry.
Powiedz coś o swojej nowej fryzurze, jak się z nią czujesz?
Mike.
Co Mike? Jak ty się z nią czujesz?
Mike.
Jak ty się z nią czujesz?
Powiem tyle. Nie jest najlepiej.
No.
Naprawdę to nic nie jest.
No.
W zasadzie.
A jak twój nowy pseudonim ci się podoba? W ogóle tu jesteś, poczekaj.
Pseudonim?
Tu jesteś niedogolony, mordeczko.
No, wiadomo, kto to robi.
Masz nowy pseudonim Jajko, słyszałeś?
Tak.
Bywaj. Taka jest rzeczywistość obozu Gold Crew. Mogę? Widział trener musztrę?
Nie, możesz.
A, ja nie muszę.
Bo się kręcę za dużo.
Bianka. Hej! Ej, słabe to było. Bez energii.
Ja nie zebrałem!
No trudno, no, co to musisz iść.
Nie mogę!
Zajechany trochę widać po mnie?
Przejechany?
No, czy mamy filtry?
Jest. Ogólnie to ta kamera tak pięknie nagrywa, że widać tylko samo piękno.
Wewnętrzne.
Też. A idzie Zoja?
Zoja już chyba na śniadanie.
A.
Tak, dzieci.
Idziemy.
Tak, zwalniamy krok, poczekamy na Rysia, tatę.
Dobra.
Tata Rysio. Tata Rysio!
A co? Nie wysypiacie się tu?
Nie no wiesz, jak dzieciaki zasną, to gdzieś jest dwunasta. Człowiek goliłem głowę. Była pół do pierwszej, a o siódmej trzeba wstać. Trenować. Rysiu! Jak się spało? Tak? Ogarnijcie porządek. Bo trener Bianka pewnie będzie sprawdzała porządek. Bruno. Ogarnijmy porządek.
Ja od razu
I te puszki, tak? Papierki. Papier sobie weźcie, tu macie papier. To moja córka? Dlaczego ty, dlaczego ty przyszłeś na śniadanie beze mnie?
Nie no, cześć, jestem.
Ja nie.
Są grube tematy.
Nie, no jeszcze nie.
Jakie?
Ja to widzę
Rozmawiamy o równości płci, czy istnieje, czy nie.
To idę do was, poczekajcie, nałożę sobie jedzenie.
Co jeszcze na śniadanie? Macie LoboLinke, co ja na śniadanie?
Paróweczki, paróweczki. Paróweczki i kanapeczki. Idziemy na trudne tematy, idziemy na trudne tematy do pająka, filozofa.
Wiesz, że jest coś takiego w twoim mózgu jak gadzi mózg, tak? Że zanim twój mózg się zrobił ssaczy, to tam w środku jest jeszcze jeden mózg, który jest, który jest, który pochodzi od gadów.
Ale łączysz
I on jest odpowiedzialny za odczuwanie emocji.
Ty jesteś za równouprawnieniem? A ty nie.
On przed chwilą powiedział, że ludzie pochodzą od gadów i jesteśmy reptilianami.
Znaczy, ja bym powiedziała tak.
Ale poczekaj, jakie, jakie są bloki, jakie są bloki tej?
Znaczy, zaczęliśmy od egalitarynizmu, nie? Ja jestem, ja jestem za tym, że kobiety i mężczyźni są różni i są przeznaczeni do innych ról społecznych.
Okej, no ale jeżeli, ja poczekaj, no ale... Jeżeli ja odnajdę w sobie miłość do szycia, nie mogę?
Tak, tylko że twoja kariera w szyciu będzie wyglądała trochę inaczej.
Czy jeżeli kobieta chce się bić, to może się bić.
Może się bić, przecież ja nikomu nie zabraniam.
Czy to jest równouprawnienie?
Tylko po prostu jeżeli ty idziesz na przykład, mężczyzna nigdy nie pokona kobiety w zarządzaniu. Kobiety są lepszymi zarządzaniu. Dlatego na przykład w korporacjach się lepiej odnajdują i szybciej awansują.
To jest w ogóle jakiś ogólny mit. Ja nie chcę słuchać, co ty gadasz.
Jaki ogólny mit? Dobra, dobra, żyjcie sobie swoim życiem.
podstawie ty tak
Ten, ale koniec końców, koniec końców, później się oburzacie na szklany sufit, który praktycznie nie jest żadnym szklanym sufitem. Zmieniłem temat, no, po prostu kobiety, większość kobiet jest lepsza w czymś i większość mężczyzn jest czymś lepsza.
Nie, no, ale Kobiety troszeczkę zrobine niż my.
I po prostu to, że ty jesteś na przykład lepsza i przeskoczyłaś większość kobiet, to
Zgadzam się, dyskusja się zaczęła od zupełnie czego innego.
Nie, poczekaj, ale,
nie znaczy, że większość kobiet będzie tak
Poczekaj, Lobo, bo musisz
ale równouprawnienie polega na tym, że nie można nikomu zabronić.
jak ty. Ale ja nikomu nic nie zabraniam. Ja nikomu nic nie zabraniam, tylko dziwi mnie to na przykład, że się ktoś oburza, że kobiety zarabiają mniej.
Zaczęło się od tego, że Zojka dłubała w nosie.
Zarabiają mniej, no i tyle.
Że Zojka dłubała w nosie, od tego się zaczęło.
Mogą, jest dużo kobiet, które zarabiają więcej ode mnie.
I Bianka powiedziała, że dziewczynce to nie wypada. A ja, a ja powiedziałem, że nie powinniśmy mówić, że dziewczynce to nie wypada, tylko że ogólnie nie wypada.
Nie, to nie było tak. I się z tym zgodziłam.
Bo i powiedziałem później, że jest moim zdaniem presja na kobiety, że kobiety muszą, nie wiem, więcej, czy że tam powinny się lepiej prezentować i tak dalej.
I się z tym zgadzam.
I powiedziałem, że ja Lilkę chcę tak wychować, żeby ona się w niczym nie czuła gorsza, w sensie, żeby nie... Tak, i od tego się zaczęła dyskusja, a on potem zaczął mówić o gadzich mózgach i o tym, że mężczyźni podnoszą więcej sztangę.
No nie no, ale chodzi mi o to, że... No nie wiem, no, ale co nie, na przykład, a co jest jeszcze jeden mózg?
Więc mniej więcej tak ta dyskusja ewoluowała. Bo powiedział, że pochodzimy od gadów, bo to jest mózg, który podchodzi od gada.
W środku.
Że nawet jeżeli trener...
No gadzi mózg, no. No jest coś takiego.
Gadzi język, ale gadzi mózg.
Jest gadzi mózg, mam ci to pokazać na obrazku, czy nie?
Że jeżeli...
Mhm.
No każdy ma, kurwa, u nas gadzi mózg i dopiero na tym, do tego mózgu dorosły pozosta- nowe części dorosły.
Nowe mózgi.
I my mamy, kurde, po części taki sam mózg jak jaszczurka, tylko dodatkowo dołożone części.
Jak obetniesz sobie ogon, to odrośnie.
No akurat mamy, ale, ale wiesz, że, że ale samoraj wiesz, że się rodzą, rodzą jeszcze ludzie z ogonami?
A jak jesteś reptilianinem? Właśnie jak się ocenia reptilian? Jak jesteś reptilianinem? O, reptilianinem chyba.
Rodzą się. Rodzą się ludzie z ogonami.
To się nazywa mężczyzna.
Znaczy, ja chcę
Nie.
Ja
tyle
Treneru Pająku!
ja jeden mam, sikam.
powiedzieć trenerze, że
No czekaj, bo zatrzymałem się, narodzą się ludzie z ogonami. Czekaj, bo nie wiem, co chcę zobaczyć najpierw, czy to, że człowiek pochodzi od jaszczurki, czy człowieka z ogonem.
Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw na
równouprawnienia
Nie?
śniadaniu.
i wtedy zaczęliśmy rozmawiać o ogonach i ja nie wiem, co się
Dawno cię nie było.
Nie, równouprawnienie musi działać tak, że jest równouprawnienie, czyli równe prawa dla wszystkich, nie?
stało. Ale nie będzie tego. Ale nie ma równych praw dla wszystkich i postrzeganie kobiet i mężczyzn przez jeszcze długie, długie lata nie będzie takie samo. Bo ja to widzę na przykład w swoim życiu, że choć jakbym chciała i jak się nie postarała, to nie będę traktowana tak samo jak facet i mogę to...
No a mężczyzna nie będzie tak traktowany jak kobieta.
Kawę?
Ale chodzi o to, że nie będę miała takiej siły przebicia.
Kawę? No. Dwie łyżeczki mleko?
Ja to widzę po prostu
Nie, bez mleka.
No bez mleka. Pijemy z mlekiem i nie wyruszony.
nawet po, nie wiem, po prowadzeniu zajęć.
Wiesz co, ja ci mogę powiedzieć przykład ze swojego życia, nie?
Dostaję... Na razie mi zamiast dać przykład, to mi przerwałeś.
No, dobrze.
Jak na przykład mam do...
Załóżmy, że jak bardzo nie będę się starać, to wydaje mi się, że gdzieś tam, na przykład podam na przykładzie treningu i ja wiem, że nie uzyskam takiego szacunku,
To jest cukru, nie?
Kopulowały, widziałeś to?
takiego szacunku na sali jak ty.
Akurat w tym wypadku, bo są różne wypadki, ty musisz powiedzieć, stary, podoba ci się, ubieraj się i wyjdź.
Co powiesz Murzynowi, który mówi, że on musi zrobić po swojemu rozgrzewkę i zaczynają prowadzić za mnie?
Samym i wtedy będzie burdel w klubie. No i w tym momencie ty musisz powiedzieć, nie, bo trener Lobo powiedział, że ja prowadzę zajęcia, więc ja miałem jakiś cel w tym wszystkim. No ja mogę powiedzieć, jaki będzie cel. No cel jest taki, że żeby był ten porządek w tym klubie, no to ty z Majkiem musicie zacząć w jakimś stopniu prowadzić w tym klubie zajęcia. Jeżeli nie będziecie prowadzili zajęć, to nigdy nie, nie, to nie jest tak, że wchodzisz i nagle wszyscy cię szanują, ten szacunek musisz sobie zyskać. No i tutaj musisz powiedzieć Murzynowi, nie stary, no Lobo powiedział, Lobo powiedział, że ja prowadzę ten trening, no i potem Lobo mnie zjebie.
Nie stary, bo się oburzy.
No tak mówisz, więc ja prowadzę ten trening, nie podoba ci się, zadzwoń do Lobo i powiedz, że prowadzisz rozgrzewkę. A ja, on wtedy dzwonię, ja mówię, nie, prowadzi rozgrzewkę.
Ty wtedy nie odbierasz się po problemie.
On mówi, on chce powiedzieć, że
Halo? Są dwie takie kulki.
yy, zaburzamy, zaburzamy równowagę.
O! <laughs>
Zaburzamy równowagę. I za chwilę możemy dojść do momentu, w którym to faceci będą dyskryminowani. Trzeba to zrobić, tylko że ja jestem za głupi, żeby to zrobić, ale trzeba zrobić tak, żeby ta równowaga panowała. Rozumiesz?
Była jakaś tam równowaga wypracowana.
Nie, no nie było równowagi.
Długo, nie długo.
Byliśmy bardzo daleko od równowagi.
A ty co? Chcesz mnie wygryźć z kręcenia vloga? Na pewno, na pewno tak.
Ja zdjęcia tylko robię.
Na wojna na aparaty.
Czy, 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 czy biali potrafią skakać?
Tak, jestem mistrzem koszykówki. Jeszcze ostatni rzut i zaczynamy. Tak, powiedz. Nie ma.
N B A.
N B A. Ale koszykówka to nie są same punkty, to są też zbiórki i asysty.
Yo, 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 jestem Lobo the Man, grałem kiedyś w N B A, yo.
Nie, chciałem powiedzieć, że Mati jest bardzo w porządku i że takich ludzi nam...
No nie Mati, to jest Mati Mati.
Mati Mati. To można skopiować, on skopiuje tą samą scenę i dwa razy nagra.
Nie, to ja to kopiuję. On tylko kręci.
Lobo skopiuje.
Zrobiłeś mi robotę w tym momencie.
Aha.
On to tylko kręci. Resztę robię ja.
Do usług, to nie pierwszy raz.
Ale kręcenie jest, wiesz.
To nie pierwszy raz, kiedy dołożyłem ci robotę.
Znaczy nie mogę powiedzieć prawdy, bo zrezygnujesz z tej roboty.
Że co?
Nie, no kręcenie jest łatwiejszą częścią zadania niż montaż. Ale weź pod uwagę, że jeszcze, jeszcze biorę udział w tym i montuję, a ty tylko kręcisz.
Rozumiesz? Więc wykonuję tyle samo pracy co ty, plus dodatkowo jeszcze montuję. Ważna informacja, e, prośba jest, żeby każdy w swoim pokoju dzisiaj przetrzepał pokój i znalazł klapki pianki. Jak wyglądają? Są u mnie w pokoju, już nie musicie przetrzepywać. I tak trzeba wychowywać dzieci. Go. Lecisz.
Nie walczysz?
Dwie walki potrzebuję, bo boli mnie głowa, wziąłem tabletkę. Za dwie walki będzie ok. Musimy być uczciwi i postawić sprawę jasno. E, tu będzie gruby wyrok kiedyś. Ten duet. Musimy wprowadzić naszych widzów, naszą zgraję. Asia od paru lat chce przejść moje nogi i zostało jej pół roku zakładu. O, bezę.
A czemu pół roku?
Bo za pół roku dostanie czarny pas w styczniu.
Ajajaj.
Tak Lobo twierdzi, ale my w dwa tysiące dwudziestym czwartym nie spotkamy się.
Są tylko dwie opcje. Jedna opcja jest taka, że Lobo umiera, czego nikt nie chce.
Druga jest taka, że Asia umiera.
Nie umiera, samuraj pejście. Czy jeszcze raz? Staję sobie dla łatwości tą nogą z przodu, wyjątkowo. Wyłapuję nadgarstek za kimono, ciągnę go do siebie, ręka idzie pod pachę, głowa do klatki piersiowej, noga między nogi. Hop, hop, mamy. Co ty masz? Co to za patyki? Co to są? Miecze?
Tak.
Spider-Man miał mecz? Miecz?
Gdzie jest tablet?
Nie wiem, czy wiesz, że Fida jest krasnoludem.
Dzięki, dzięki bardzo.
O,
Piąteczka.
Na basen z kamerą wśród zwierząt.
Jak tam, bójku? Pomyśl wszystko. Pas odzyskaliśmy. Jest. Pas.
Uwaga! Nie, to wy uważajcie, musicie uważać, bo ja nagrywam.
Możemy dzisiaj nominować, bić ludzi. Wszystko wraca do normy.
Zaległe te?
Zaległe belki. Dzisiaj ja nadam, co chcę nadać. Cześć kochanie, wziąłeś strój kąpielowy?
Tak.
Chcesz być na tym vlogu, nie? Wiedziałem.
Nie,
Wiedziałem, ona ma parcie, to jest moja córa. Ona ma takie parcie na szkło jak ja.
Bianka i Jana powiedziały mi, że muszę porozmawiać chwilę same.
Nie sądzę, myślę, że to parcie.
Zobaczyłam kamerę i To moje
Bo ona mówi, ona, ona stwierdziła, jestem na rozgrzewce, jestem tylko na, już jestem u ciebie, jestem tylko na czołówce, to za mało dla mnie, no co jest?
A właśnie na basenie są właśnie łazienki.
No przecież byłeś na tym basenie, pamiętasz?
Ale nie wiem.
Ale nawet nie będę mógł się tu prysznicowić.
To dziwnie, ja ci trzymam aparat. Nagrywa się? Nagrywa się? No dawaj, nagrywaj, niech się dalej nagrywa. Będziemy mieli cię nagranego na ten, na... Na naszą tą czołóweczkę. Widzisz, pierwszy raz to ja ciebie, Maksiu.
Nie, wytniemy, ja, ja muszę mieć, ja muszę się zgodzić na to. Jak się po kutasie drapie, to nie może, jak się po kutasie, jak, jak kutasa myje, nie możesz dodawać do internetu. I teraz mam mokrą rękę.
No i teraz trzymaj tak, żeby nie zmoczyć. I mojego iPhone'a nie zmoczyć.
Twój... A, e, młoda farma.
Później.
Wybory Miss Zachodniopomorskiego. Kandydat numer jeden Krzysztof, kandydat numer dwa Mateusz Tacik, kandydat numer trzy Majki.
Easy win, easy win. Nie możesz samuraja za dużo wrzucać, bo... Ale chociaż będę miał przystojne ten, że ładne kobiety dla samuraja będą lajkować. Taki przystojny.
Faceci.
Co?
Albo!
To nie,
Tutaj to w ogóle te jacuzzi takie, wiecie, to jest pożywka.
Swój czarny pas na basenie.
Żeby wszyscy wiedzieli, nie? Że to nie Lobo z farmy, tylko Lobo z K S W. <laughs>
Przestały cię boleć plecy w basenie trochę?
Tak, no. no.
To idziemy na kolację, nagrać zakończenie i jadę do pracy.
Pamiętajcie, że bez waszej pomocy nie mam szans na rozwinięcie tego projektu, więc obserwujcie, komentujcie i wrzucajcie łapki w górę i razem lecimy dalej.
Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas. Nie straszna droga mi, nie straszny czarny las. Wszystko co mam to ten charakter i mój czarny pas. Niech spada po mnie grad, krew płynie, płonie świat. Gdy przeznaczenie wzywa, zbierać się w drogę czas.